Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, po dość długiej przerwie, bo dysk mi się niestety zapełnił na komputerze, no więc to taka mini przerwa, ale to tylko 2 sekundy. Okej, to był żarcik. Właśnie z modyfikacji ściągnąłem sobie taki hełm górniczy, więc teraz mam zamiar go założyć. Jupi, nie potrzebuję pochodni. Hehehe. No spójrzcie, nie będę mógł za sobą w ogóle zostawiać pochodni, bo to jest superowe. I teraz sobie myślę, czym sobie będę oświetlał. Ja przecież niczym nie trzeba oświetlać. Okej. Przy okazji sobie zrobiłem w domu różne mebelki. Też udało mi się je skraftować z modyfikacji. Teraz czasami się zapala ten hełm, czasami gaśnie ten hełm. Okej. Gdzie byśmy mieli kopać? Zobaczycie, widzicie? Widzicie? Nie muszę stawiać pochodni. Więc naprawdę fajna modyfikacja. Udało mi się skraftować. Pokażę wam crafting na to. Później oczywiście. No i żelazo. Super. Żelazna łopata w końcu. Rudę żelaza. Tak, na czym ja to gram? Gram na... Poczekajcie. Widzicie? Java. Tak. Na Forge'u gram, bo ja mam dużo modyfikacji. Już chyba 20 parę. Albo 20. 1.16, 1.16,5. Tak, 1.16,5. To znaczy, że jest pół. Okej. Nie wiem, czy nie za dużo wam tłumaczę, ale ten hełm naprawdę się przyda. Czy on się kiedyś zużyje? Jupi, on się nigdy nie zużyje. Fu, fu, fu. Okej, pokażę wam moje nowe meble, jakie mi się udało skombinować w moim domku. Jak chcę wracać, to zawsze pochodnie muszą być po prawej stronie. Jak chcę iść w głąb kopalni, to pochodnie muszą być po lewej stronie, więc radzę wam to zapamiętać. Tak, mam piekarnik też. Do niego jak zwykle węgiel jest niestety potrzebny. Powiem wam, że modyfikacja naprawdę... Co to?
Kurde. Kurde. Co to? Co to było? O, widzicie? Tutaj mamy dużo węgla. Tutaj też mam dużo węgla. Oczywiście do tego piekarnika. Wszystko to się wsadzi. A nie wiem, czy w tym piekarniku można przepalać właśnie rudy. Da się? Nie, to tylko do jedzenia. No. Tutaj mamy same węgle. Może mogę coś jeszcze schować? Czekajcie. No. Schowałem jeszcze. Tutaj to samo. Też milion węglów. Okej. Ale jeszcze mam tutaj jedną tą dla kucharza. Co tak świeci dziwnie? To mi przeszkadza. Halo. Okej, no i co tutaj byśmy mogli schować? Tutaj byśmy chowali nasze wykopaliska. Widzicie? Oho, ale chyba będzie burza za oknem. Tak, pierdzi za oknem. Normalnie tak. Okej. No i tutaj jest jeden minus tej modyfikacji. A to taki, że... O! Dzięki! Co ja chcę przepalać? To nie jest konkretne. Boże, ale grzmi. I wiecie, ja może pójdę sobie coś upolować, żeby coś wreszcie zobaczyć, jak ten piecyk działa. Oczywiście nie ten, bo to jest dziwna tekstura już tego piecu. Więc dlatego tą teksturę właśnie ukryłem. Żeby już nie było tej dziwnej tekstury. Powiem wam, że to dziwnie wygląda. Tutaj co mamy? Ha, to ja mogę trzymać swoje wykopaliska. Czy co? A wiecie, bo możemy otworzyć i tak schować. A możemy to otworzyć. No tak, no i tak schować.
Wiecie, jak ja akurat bardziej wolę? Ja wolę o tak otworzyć, no i tam wtedy coś sobie schować. Patyczaki? Nie ma. Trzeba sobie skądś skombinować. A tutaj zamiast tej skrzynki sobie po prostu będzie to. Sztabka żelaza, ile tego? Okej. Idę na polowanie patyków. Na polowanie patyczków. Tak, mamy funkcję automatyczny skok włączony. Po co te pochodnie? O Boże, żebym tylko tam nie umarł, bo wtedy znowu jeszcze raz będę musiał to cudo craftować. Ten mój hełm. Co? No, zasłania mi połowę twarzy. Dobra, baranku, to później. Ja sobie usmażę. <laughs> Ale mu nagadałem, prawda? Wiecie, co tam jest w tych kopalniach? Widzicie, rozświetlił mi ten hełmik. Dużo, dużo węgla i dużo, dużo żelaza. Ewidentnie trzeba to wykopać. Okej. Mam zenchantowany żelazny kilof. Chyba wszyscy to już widzą, prawda? No i na co ten węgiel w ogóle jak... Kurczę, ała, zabolało. Na co ten węgiel, widzowie? Jak ja i tak już nie będę go używał. Przecież mam ten swój hełmik. I on się przecież nigdy przecież mi nie zużyje. Ale warto kopać. Warto kopać takie minerałki jak na przykład żelazo, bo to akurat mi jest potrzebne. Lecz nie jest mi potrzebny właśnie już węgiel. A nie, węgiel mi jednak będzie potrzebny. Ale to dopiero za parę miesięcy, kiedy mi się w piekarniku już skończy węgiel. Bo ja tam w szafkach mam, widzieliście, pełne staki węgla. I na razie już mi się tam nawet nie zmieści nic oprócz węgla. To oczywiście później sobie wykopiemy ten węgiel. Co tak się błyska?
Ała. Jak się ma moja brzuska za oknem? Wiecie co, tak na szybko sobie jeszcze nie usmażę, tylko zrobię nasz crafting table. No dobrze, w końcu mogę sobie zrobić mieczyk. Siekierka. I kolejny patyk. No, oczywiście kilof. Okej, no i gdzie to był mój domcio? O, dobra, właśnie miałem się usmażyć baranku. To nie jest baranek, tylko owca. Owieczko. O, widzicie, jak mi superowo świetla teraz? Mój hełmik. Tylko troszeczkę mi oczy zasłania ten hełmik. O, kolejny. Znaczy to kolejna. To ta owca, nie ten baranek. O, dobra, tyle mięska mi myślę, że mi starczy. Tylko dwa mięska na taki cały dzień. Chyba że właśnie... Ej, ja chyba startowałem z... Tam był pająk? Poczekajcie. Gram na pokojowym, to raczej nie powinno być żadnych mobików. Okej, no to co? Myślę, że... Po co mi ten lejek? Do niczego mi niepotrzebny on jest. To sobie schowamy. Po co mi ten piekarnik drugi? To sobie schowamy pochodnie, to już nie używam przecież. No dobrze. Myślę, że mógłbym już sobie schować to, co mam przepalać. Na co mi w ogóle to wiecie. Ale wy właśnie tego nie wiecie! Dobrze.
Widzicie? To jest super. Teraz on właśnie się robi i robi taki, że w sensie to mu się tak świeci. Ale później, kiedy już się skończy węgiel, to już się to nie będzie świeciło. A widzicie, zgasło. Teraz się znowu zapaliło. Pamiętajcie, teraz się zapali, teraz się właśnie pali. Coś z tymi sztabkami tutaj w ogóle się dzieje. Dobra. Coś tutaj jeszcze mamy do schowania? A czy ten piec w ogóle jeszcze żyje? W sensie nie żyje, czy istnieje? No... Bym powiedział, że piec nie żyje. Za to istnieje. Węgiel. No i czy ten piec... Co z tym piecem? Kto mu dał? No kto mu... To nie powiem. Co to? Kto to narobił? Ale... No normalnie, no... Jak tak można? No wiecie co? Moje... Kurcze. Co do... Diaksa. Kurcze. No wiecie co? No co za... Ile tego tu...
Ten piec się chyba zaciął. Piecyk, o co ci chodzi? Nic ci węgla nie daje. O kurcze. No dobrze. No bo tak, czekajcie. Coś możliwe, że tutaj zwaliłem. Tylko co tutaj? Tak mi źle wylazł. Kto mojemu piecyczkowi w ogóle dał węgla? Zamiast rud żelaza. Piecyczkowi przecież daje się rudy żelaza, a nie jakieś... Aha, dobra. Już wiemy wszystko. Wszystko wiemy. Okej. Rozumiem, że... Czekajcie. Ja się lej tutaj kraftuje. Lej. Naprawdę nie mam żadnego leja? No kurczę, no. A. No kurczę. Gdzie ja tu mam hopery? Dobra, są hopery. Dwa hopery mamy.
A gdzie to są lejki? Czekajcie, gdzieś tutaj. Dobra. Lejk to jest super. Po co mi piekarnik na... What? Okej, no to może wróćmy do kopalni. Żelazny kilka. To jest moc, wydajność 1. No niestety tylko wydajność 1. No niestety na inne mnie nie stać. Na inne wydajności. A może tutaj sobie zaczniemy teraz kopać. Super! Tylko zawsze pamiętajcie, zawsze na wykopaliska idzie się z pustym plecakiem. Ale może jest też jakiś taki mod z plecakiem, bo podobno ja już mam 20, no już pewnie 20 parę modów wgrane do mojego Minecrafta. No wiecie? 20 modów? Jak to? Czy ktoś z was w ogóle ma 20 modów do Minecrafta? Bardzo proszę, piszcie o tym w komentarzach, bo chcę o tym wiedzieć. I bardzo proszę, nie kłamcie mnie, bo ja chcę wiedzieć, czy ktoś z was ma ponad 20 modów. No dobrze. Powiem wam tylko tyle. Że fajny mod, naprawdę. Tutaj mamy to. Tak, musimy sobie opróżnić na razie ekwipunek. Tak. Te pochodnie to w sumie niepotrzebne mi już są do niczego w ogóle. Jednym słowem. Okej. No i wszystko, cała szafka zawalona jak zwykle. No, już trzaskanie w piecu. Słyszę trzaskanie w piecu, a wy? What? What? Okej, co się miałem kraftować? Czy nic takiego? Czy ja miałem wreszcie iść kopać?
Okej. Więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się z mojej serii spodoba, więc do zobaczenia i cześć. Cześć, tak, cześć.